Mikrofonu. Niech będzie pochwalony.
Na wiek.
A na wieki wieków.
Ty dawaj
Chodźcie, siadajcie.
też chcę mieć mikrofonu. Niech będzie pochwalony. Ten ojciec, znaczy, no troszkę nie.
Siadajcie, chodźcie.
Panie, my tu przyjechaliśmy z podróżą do Pana, z pięknym zięciem, z piękną zastawą. Ma pan córkę do wydania, trzeba ją wydać.
Gdzieś poszło, nie wiem gdzie.
Tylko szczęście spotka z tym gościem, nie ze mną i ten.
Ojej. Co tam
Musi tu za chwilę iść. A co tu, babeczko, ty, w okulareczkach, kurde?
No bo to moja córka jest i jak by chciała za bogatego wydać za bogatego i za, żeby była szczęśliwa.
Jaka córka twoja, jaka córka?
Co myśli sobie, że za byle kogo nie mogę jej wydać?
No jak za byle kogo chce wydać? Chłop ustawiony, broda, jak u Żyda.
A, ma, a majątek jak?
A majątek? Ty widziałeś kiedyś piękne mordi? Nie widziałeś. On ma cztery mordy.
Mordy to widziałem, mordy widziałem.
Jakie to mordi? Mordi, nie mordi, ale jest chłopak przystojny.
Tak, nie ma co powiedzieć, przystojny jest.
Ty nie licz na tamtego łysego, bo jak tak liczył na mnie, zobacz, co ze mnie zostało z życia. Same łysy głowy i okulary mnie spadły.
O, wytarło się, wytarło.
<laughs> Babunciu, nie licz na swojego męża, bo ci nie pomoże.
Tak?
To jest chłop.
No zobaczymy, to ja nie rządzę.
Dobry. Dodaje się do wszystkiego.
To córka przyjdzie, to ona zarządzi.
Ale poczekaj, o to jest dla mojej żony ma być mąż, czy dla córki?
No, no chłopie, jaki, dobry mąż do...
Dla córki.
Źle powiedziałem. Dobry zięć to teściowe pięć, a córkę raz.
Dobry zięć? Tak?
Bo ja zaczynam od tyłu, nie od przodu.
A, od tyłu. A, bo od tyłu macie bliżej, tak? <laughs> Bo za duży brzuch macie tutaj. <laughs> I dlatego lepiej.
Od przodu, nie od tyłu.
Tak, dobrze, dobrze. Poszła do dziadka mielić.